Uczulenie pewnej pielęgniarki na środki odkażające doprowadziło w 1890 roku do wynalezienia gumowych rękawiczek. Współczujący jej szef chirurgów szpitala w Baltimore poprosił producenta artykułów gumowych o zrobienie rękawiczek ochronnych. Jak miło z jego strony. Na całym świecie w zawodach medycznych używa się gumowych rękawiczek, które trzymają w ryzach zarazki i ratują życie. Aby je wyprodukować, potrzeba mnóstwa rąk, ceramicznych lub aluminiowych, posłużą jako formy. Najpierw trzeba je oczyścić po poprzednim cyklu produkcyjnym. Myje się je w wodzie z mydłem, a następnie w wybielaczu. Trzeba z nich usunąć najmniejszą drobinę, bo każda pozostałość może przykleić się do gumy i podziurawić ją. Po wybielaczu ceramiczne dłonie przechodzą przez obrotowe szczotki. Ich włoski szorują powierzchnię również w trudno dostępnych miejscach między palcami. Następnie formy zanurzane są w gorącej wodzie. To ostatni etap czyszczenia. Po wyjęciu z wody ręce obciekają. Wciąż lekko wilgotne zanurzają się w kąpieli chemicznej, która tworzy błonkę na ich powierzchni. To bardzo ważna warstewka, bo płynna guma nie przywrze do ceramicznych form, za to przyklei się do niej. Teraz formy zanurzane są w ciepłej, płynnej gumie, którą wzbogacono dla wzmocnienia. Guma wchodzi w reakcję z substancją pokrywającą formę i staje się galaretowata. Pokryte gumowym żelem ręce obracają się, by w drodze do pieca strącić krople surowca. W wysokiej temperaturze guma wysycha na formie, ulegając wulkanizacji, przez co staje się wytrzymalsza i elastyczniejsza. Po umyciu i wysuszeniu rękawiczki przesuwają się nad szczotkami, które zwijają krawędź w wałek, ułatwiając zdjęcie ich z form.
Pracownicy chwytają za te zgrubienia i ściągają rękawiczki z ceramicznych rąk. Te konkretne rękawiczki wytwarzane są z gumy syntetycznej dla tych, którzy są uczuleni na lateks naturalny. Guma syntetyczna jest bardziej lepliwa, więc trzeba je zdejmować ręcznie. Rękawiczki z lateksu naturalnego schodzą łatwiej. Uderzenie sprężonego powietrza zdmuchuje je z form. Na stanowisku kontrolnym pracownicy rozciągają i nadmuchują każdą rękawiczkę, szukając słabych miejsc i dziur. Najmniejsza nieszczelność powoduje jej odrzucenie. Z każdej partii pobierany jest próbny egzemplarz. Napełnia się je wodą i szuka przecieków. Jeśli rękawiczka jest szczelna, cała partia trafia do wysyłki. Rękawiczki oznacza się kolorami. Pomarańczowe, gospodarcze są grubsze i wielokrotnego użytku. Medyczne mają ograniczone przeznaczenie i są jednorazowe. Każda mieszanka gumy różni się kolorem, wytrzymałością i innymi szczegółami. Potrzeba wielu rąk, sztucznych i prawdziwych, by wyprodukować rękawiczki i robi się je bardzo szybko. W tej fabryce wytwarza się 200 gumowych rękawiczek na minutę, czyli 12 tysięcy na godzinę. Pakuje się je po 100. Spryskanie ich wcześniej roztworem skrobi kukurydzianej zapobiega sklejaniu, a później ułatwi zakładanie. To bardzo poręczne.